Cześć, jestem Kaz i witam was w Guacamelee dwa, w kolejnych przygodach Don Juana. Juana, naszego um, luchadora od Lucha Libre. Okej, jeden pokonany, to jest ważne. Tam mamy... Właśnie, to były... Um, jak to się nazywało? Dobra, jakby to się nie nazywało, to dostaliśmy e, możliwość zwiększenia sobie życia, dopiero jedną z trzech, co trzy takie mm, punkty, e, które, mm, które się zdobywa ze skrzyń, a dostaje się pełne życie. Tu jest, są trzy w tej, w tej części e, świata, są trzy pod życie i, jed, i trzy pod um, umiejętność, e, pod dodatkowe umiejętności, w sensie dostaniemy taki, taką, taki specjalny pasek do um, używania skilli a, i co trzy czaszki pełne, um, czyli co trzy fragmenty małych czaszek dostajemy pełny, pełny jeden punkt użycia umiejętności i takich będziemy mieli nawet kilka. Mam przynajmniej taką nadzieję. Zniszczyliśmy oczywiście pierwszy posąg, to, o czym się zajmowaliśmy w pierwszej części, czyli niszczenie czozostatu. I dostajemy dzięki temu uppercuta, czyli uh, roster uppercut, czyli atak, który pozwala nam się przebijać do góry, niszcząc czerwone bloki, tak jak tutaj na przykład widzicie. Taki blok możemy sobie zniszczyć i umiejętność oczywiście mamy mm, dwa razy do użycia, e, przy czym przy czym rzecz jasna e, wszystko musimy po prostu też poczekać, aż, aż ta umiejętność, aż ta energia będzie się odnawiała. No i z czasem będzie nam coraz, coraz łatwiej a, walczyć, mając więcej takich umiejętności. Później też dojdą a, przeciwnicy, którzy będą mieli tarcze dodatkowe, w zależności od tego, a, jaką tarczę będą mieli, takie umiejętności należy, trzeba będzie użyć. Ej, nie w tą stronę, dziadu. Don Juan Juarez. Dobra, lecimy do góry. To też trochę podnosi nasz skok. A, czyli możemy skoczyć poważnie, czyli możemy skoczyć dodatkowo wyżej. Co jest? A, wyżej, a, później będą umiejętności, które będą pozwalały nam skoczyć dalej. A, i każda umiejętność też w jakimś stopniu a, pomaga nam zawisnąć na chwilę w powietrzu, co też czasem będzie się przydawało. I każdą umiejętność można tylko raz użyć a, w, w jednym skoku. W sensie, jeżeli teraz bym skoczył, to mogę użyć raz ataku do góry, um, a gdybym skoczył, um, gdybym miał drugą umiejętność, to mógłbym raz użyć uppercut, a na przykład i od razu frog dropa, czyli ataku w, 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 w dół. Dobra. Ciebie trzeba wyłączyć. Jeszcze jeden. Okej. Dobra. Tam coś do góry może być i tam bym też chciał pójść. Taki, takich rzeczy. O właśnie. No, dawaj, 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 dawaj. Aha, to na dole coś było. No to lecimy na dół. Na dole mamy e, czaszkę, tak jak widzicie. Okej, Talented Player, dodge ten enemy attack. Dostajemy pierwszą część czaszki mm, i za te czaszki oczywiście będziemy sobie tą manę zwiększali, tą, ten ability, uh, te ability pointy, które, które tu są potrzebne właśnie do używania konkretnych umiejętności. Mogę zmieniać tylko strój. A gdzie moje umiejętności? Gdzie na przykład właśnie możliwość wykupienia dodatkowego życia czy czegokolwiek? Dobra. To są trzy przejścia. Każde dobrze było zwiedzić. W każdym coś może być. Tu mamy zdrowie, ok. Nawet chętnie. Jeszcze mamy lucha, czyli będziemy sobie walczyć. Mhm. Nie, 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 nie spadnij, nie waż się. Okej, okej, okej. Nie. Dobra. Jesteśmy niżej, co prawda, ale przynajmniej nie wpadliśmy do, do tego kwasu. Nie wiem, czy... A, mm, czy ten kwas a, coś by mógł mi zadziałać. Dobra. I przeciwnik pokonany. Dawaj jeszcze piniatę. Piniata to jest standardowa rzecz po lucha. Po tych walkach, po lucha libre małym. Z pierwszej części jeszcze wylatywały z nich tam dodatkowe a, monety, z którymi ostatecznie i tak nie wiem, co się w końcu robiło.
No a tu tylko zwykłe monetki. Dobra, czekamy na manę, na skill pointy, bo bez tego nie za, za daleko sobie nie pójdziemy. Tam coś jest. Dobra, jeszcze, jeszcze jedna droga była, której też jestem w takim razie ciekaw. Bo jeszcze można iść tu. Dobra. I tu mamy przejście. No i teraz w którą stronę iść? Dobra, aha, nie, to wiecie co, to lecimy tam, dlatego że tam mamy tą czaszkę, a tam nie ma drogi dalej, tu jest właśnie droga do, do mm, kolejnej części zadań, więc polecimy najpierw tu. Chcemy w końcu jak najwięcej zgarnąć rzeczy, ułatwić sobie rozgrywkę, bo te y, umiejętności naprawdę dużo pomagają. Okej. Dobra. Jest okej, jest okej. Dlatego, że przeskoczyłem chociaż. Gorzej by było, jakby mi się nie udało przeskoczyć. I mamy drugą część czaszki, drugą część do umiejętności a, pod, mm, pod do skilli. Więc schodzimy i biegniemy teraz tu, czyli tak jak nas prowadzi droga dalej, a droga nas prowadzi tylko i wyłącznie tu, czyli do questa. Mm, otwierając minimapę, a, łatwo to tego się dowiedzieć. Ok, this is it. Pantanillo. Dziwne miasto, ale jest tak, jest jedno wejście, do którego będzie można wejść w świecie żywych. Reszta jest zamknięta. Tu jest przejście, tu jest wejście. Hmm. Nic mi to nic nie daje. Hup ho, hup ho. Czego mnie nauczysz? A tu są skille, okej. A do, do, dopiero teraz to się otworzyło. Jest kilka bohaterów, którzy będą mieli skille, okej. Increase stamina i increase full health, heart. Dobra, weźmiemy to. A i to wszystko kosztuje, okej. Jeszcze są takie warunki, że muszę zdobyć ileś tam skrzyń danego rodzaju. trzy i pół tysiąca. Ojej! Jakie to wszystko drogie. Dobra, gdzie mamy iść? Mamy tu. To jeszcze zobaczymy, co jest z prawej strony. Bo jeszcze tu coś może być.
Jeszcze inna umiejętność będzie potrzebna. Tu nowa umiejętność jaka? W pierwszej części nie było ataków po skosie. Umiejętności, których się używało po skosie, były tylko w górę, w dół, w bok lub całkowicie bezumiejętnościowo. O, chyba źle zrobiłem. <laughs> Mogłem nie wchodzić w portal, na, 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 nie, bo niestety jest tu tych dużo ludzi kuz, a, którzy nie są um, jacyś um, przyjemni. Nie wiem, jakoś za nimi nie przepadam. Przepadam tylko za tym jednym, którego um, posiadamy. Tempo Til. Tli. Mhm. Spędził wieki na stworzenie receptury. Eee, przy, jednak przyszła do niego, przyszedł do niego smutek. A później miał pomysł. I zamiast żarówki miał świeczkę nad głową. Chciał stworzyć świat, gdzie wszystko by się e, zmieniało. Okej. Guacamole. Nikt nie chciał, damn, on nie chciał, żeby, żeby ludzie spróbowali jego e, jedzenia. No to będziemy szli do Jade Temple. Jade Temple, który jest daleko w prawo, ale to nie tak naprawdę... A, dobra, bo jestem już żywy. O! Kogóż my tu mamy? Swoją drogą możemy tu wejść. Jako kurczak też będziemy mieli jakąś umiejętność? No nie żartujcie sobie. Bo tam jest wejście na kurczaka. To wam od razu mówię. Więc jako kurczak będziemy mieli umiejętność. Tu mamy zamknięte przejście, ok. Ale tu mamy otwarte wejście. Aha, czyli tu mamy e, arenę treningową. Coś, co w pierwszej mm, części było z kurczakiem, skórą, która a, nas wszystkiego uczyła. Tu mamy mm, naszego Flame Guy'a, który nas uczy wszystkich a, umiejętności i kombosów. No właśnie. A dostanę od ciebie jakieś, jakiegoś golda, czy tylko... A, czy tylko mi pogratulujesz tego, że zaliczyłem twój test? Oczywiście te umiejętności, te, mm, <clears throat> tutaj to klikanie będzie coraz trudniejsze. O właśnie.
Będą coraz dłuższe kombosy, coraz gorsze do wykonania. Dałeś golda. Dużo? Dużo dałeś? Dużo? Stuwa. Biednie. Hit enemy until you reach. Okej. O ty. Zagadał mnie, dostałem hita. Mamy zrobić combo czterdziestu dziewięciu uderzeń. Oczywiście wszystko jest problemem. Jest problem generalnie e, z tym, że każdy atak nam przebija mm, combo. Okej. Ale udało się. You cheater. Nie, nie cheatowałem, po prostu jestem bardzo dobry. Flame Face, okej. Trainer unlocked. I dzięki temu mamy nowe umiejętności. You do, use dodge when you hit the ground. To get up quickly, ok. Uh, take hits before hit meters reset. O, to by było dobre. Ile to kosztuje? cztery i pół tysiąca golda, to trzy tysiące siedemset. Aha, i to są takie warunki do mm, użycia skilli. Okej. To mógłbym sobie spokojnie e, odblokować. Combo sto. I okej. No dobra. W każdym razie mamy nowego nauczyciela i tych nauczycieli będzie kilku. A. No tak. Zapominam o umiejętnościach, jakie nasz Juan posiada. Tu mamy mm, też e, ewentualną szybką podróż, fast travel, z którego ja ostatnio chyba nie korzystałem za bardzo, prawda? No, mogę gdzieś się przenieść? Nie, nie mogę. A dużo ich nie ma. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście jeszcze. I world, world complete trzy procent, czyli trzy procent świata zostało a, ogarnięte. Dobra próba, ale słaba, bo zostałeś sprzątnięty. O nie. No nie.
Okej. Dobra. Tu coś jeszcze jest, właśnie. Jest skrzynia ze złotem, które chciałbym sobie zgarnąć. Dobra. Beczka ze złotem. Okej. Póki co jest easy. Fajne jest to, że umiejętności możemy uczyć się w każdym momencie. Nie musimy iść specjalnie do checkpointa, nie musimy się tam dostawać, bo możemy to zrobić gdzie tylko chcemy. Okej. Okej. Pyk. Tam nie, nie przejdziemy, nie mam jeszcze takiej umiejętności. Mm, o, a, <laughs> dobra. W ogóle, czy ja coś ominąłem? Nie jestem pewny. Nie. No to lecimy. Tu do góry. I lecimy w prawo, dlatego że tam teraz mamy jeszcze drogę, mamy checkpointa, z którego jeszcze, znaczy skorzystam yy, przymusowo, bo muszę po prostu, ale to nie jest coś, co mi nie wiadomo jak w tym momencie pomoże. Dobra. A, przerwali mi combo. A było dobrze, jeśli chodzi o... O, o. Dobra. Zastęp, zastąpił przeciwników o mm, sercu. I was told there'd be candy. Aha, czyli przeciwnik z, z głową piniaty i umiejętność powiedziałem ci, że tam będą cukierki. I pierwsze takie spotkanie z naszym głównym złym w Jade Temple. W miejscu, którego jeszcze nie widzieliśmy w pierwszej części, gdzie jest Jade Relic. No, okej. On wygląda trochę jak um, jeden ze śpiewaków mariachi. Trochę na takiego, to takie połączenie mariachi z um, tak naprawdę z e, z mimem. Okej, tam nie przejdziemy. O, o, o. To popłynąłem. Dobra. Jak to źle wyszło. Okay. A tam nie zejdę. Jedynie co, to mogę tu iść. Tyle przeciwników ominąłem, tyle złota, tyle hit combo. Mm. Patrzę na czas, jeszcze chwilę mamy. Mogę iść tu i tu.
Tam nie, za daleko nie pójdę. No to lecimy tu. I lucza. Okej. Szybko, żeby się przedostawać. Mm. Dobra. dwadzieścia pięć hit. O, o dobra, naliczyło. Mam dwadzieścia pięć hit combo. Jeszcze kilka i będę miał kolejną umiejętność do kupna. E, oczywiście doliczając do tego złoto. I co tym razem? Okej, to już wiem, już widzę, co się zapaliło. Zapalił się ptaszek, którego mogę użyć prawdopodobnie. I nowy, nowa koza. Mhm. Dobra, jaką mi umiejętność dasz? Bo to mnie bardziej interesuje. Lipy, czyli generalnie to są... No właśnie, jak, jak oni to traktują? Eagle Boost. Czyli drugi skok? To będzie mnie gdzieś wybijać? Aha. Okej. Spoko. Spoko. Już widzę, jak do tego dochodzą umiejętności dodatkowe jeszcze, których trzeba będzie używać. Okej. No właśnie, trzeba będzie jeszcze używać uh, uppercuta, żeby się wszędzie, żeby na pewno się przedostawać wszędzie. Okej. Dobra. A oni się rozbryzgują. Nie! Dobra. Poczekamy na umiejętność, bo będziemy jej potrzebować. Dobra. Okej. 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 O właśnie. I kolejna czaszka, kolejna część czaszki, czyli mamy lur... Lirkuliro, tak to się nazywało. W każdym razie mamy możliwość a, używania Jeden raz więcej umiejętności, a to jest też dosyć istotne. Można dwa razy umie- użyć umiejętności, okej. Dobra. Udało się przedostać. I tu powinien być pewnie um, jakiś checkpointik. Templo de Jade. Wielka świątynia e, z przejściem dalej. Okej. Okej, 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 okej. Wszystko rozumiem. O, to bym chciał. Ale to muszę zdobyć a, odpowiednie skrzynie, jeszcze dwie co najmniej. A z nimi też za dobrze nie jest. Okej, mamy nasze portale, którymi będziemy przemieszczać się tymczasowo przez e, świat żywych i umarłych. Mm, z czasem zdobędziemy swoją umiejętność, która nam na to pozwoli. Dobra, spadaj. Mm. Okej. Będzie ciężko. I lucza z przeskokami, jeśli chodzi o światy. No to nigdy nie będzie przyjemne. Znaczy to nie będzie przyjemne, dopóki będę musiał korzystać z tych portali, bo to one są a, problematyczne z tym. Lepiej jest używać jednak e, umiejętności wtedy, kiedy samemu się chce. Jest łatwiej po prostu. No dobra. Przechodzimy i zerkamy co dalej. Oczywiście, aha. Dobra. Spadniecie? Spadniecie. Ale checkpointa jeszcze nie było. A to już jest długo bez niego. Jeszcze jedna lucza. Okej. Jedziemy. Duży przeciwnik. Dawajcie hit combo.
Powiem wam, że im później będzie, im później gra będzie, tym gorzej będzie wykonać to hit combo. Dobra, dwadzieścia pięć, to chociaż by się udało. Może inne będą łatwiejsze do wykonania. Okej, to są jeszcze takie rzeczy, takie przełączniki będą teraz. No to dobrze wiedzieć, bo to są nowe rzeczy, którymi będziemy się e, zajmować, ale będziemy się nimi zajmować i poznawać w kolejnych odcinkach, na które ja was serdecznie zapraszam. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a tymczasem a tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczora, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!